Siemaneczko widzowie, z tej strony GoDlike. Dzisiaj mam dla was coś takiego dość niszowego, a mianowicie grę strategiczną na konsolach. No jeżeli oglądacie mój kanał, to wiecie, że ja jestem fanem takich gier, zresztą na kanale takich gier znajdziecie całkiem sporo, właśnie gier strategicznych na konsolach. Ten tytuł, którym zajmiemy się dzisiaj właśnie, nosi nazwę Against the Storm. Jest to port bardzo wysoko ocenianej gry strategicznej z PC i on właśnie trafia na konsolę. Pytanie, czy ten tytuł jest rzeczywiście tak dobry, jak go malują na PC-cie, no i czy warto w niego zagrać? Sprawdźmy.
Our viceroys, elite settlers serving the Scorched Queen.
Tradycyjnie zacznijmy od krótkiego wyjaśnienia, o co tutaj w ogóle chodzi. Against the Storm to jest gra strategiczna, konkretnie to jest gra ekonomiczna. Żadnej walki tutaj nie uświadczycie, tutaj w ogóle nie ma wojen i tak dalej, bo to i tak nie jest cel tej gry, chociaż to nie znaczy, że ona jest łatwa, bo wcale nie jest łatwa, oj, jest całkiem trudna, ale do tego jeszcze dojdziemy.
Our job is to establish colonies and gather precious resources.
W tym tytule wcielamy się w młodego budowniczego mającego zakładać osady dla naszego królestwa, w którym rządzi królowa.
We adapt to changing conditions, and we're not afraid to experiment.
Na razie brzmi to dość standardowo, no nie?
Things won't always go as expected, but we face the consequences head on.
Budujemy osady i tak dalej. No to teraz wam powiem, że tutaj podobieństwa między innymi strategiami ekonomicznymi się kończą.
Every time the storm ravages the world, we face new opportunities and new threats.
Against the Storm oferuje bowiem coś zupełnie innego, a mianowicie są to mechaniki typu roguelite. Spytacie pewnie, jak można zrobić strategię wykorzystując mechaniki roguelike, nie? Ano można. Nie bez powodu w tym tytule znajduje się słówko storm.
Embrace your fate and stand against the storm.
W naszej krainie co kilka lat dochodzi bowiem do tytułowego sztormu i ten sztorm zmiata z powierzchni ziemi dosłownie wszystko. Wszystkie miasta, wszystkie osady, oprócz jednej, centralnego miasta zwanego Gorejącym Miastem, które chroni specjalna osłona stworzona przez tak zwaną Spaloną Królową. No i ten fakt, że tutaj co kilka lat dochodzi do ogromnej katastrofy, ma ogromny wpływ na samą rozgrywkę. Każda zakładana przez nas osada, bo będzie ich naprawdę dużo, musi być przez nas traktowana w roli tylko takiego tymczasowego przyczółka. Jak nadejdzie ten sztorm, jak nadejdzie koniec cyklu, i tak będziemy musieli ją opuścić i tak jest za każdym razem. W Against the Storm, w przeciwieństwie do takich typowych city builderów, gdzie budujemy jedno wielkie miasto, tutaj będziemy zakładać całe dziesiątki małych osad, które i tak skazane są przecież na zagładę. Spytacie teraz, no więc gdzie w tym wszystkim jest cel? Otóż zakładając osady zdobywamy zasoby. Te zasoby możemy wydawać na ulepszenia budynków oraz karawan. To nam daje z kolei bonusy i przyspiesza zakładanie kolejnych osad. Naszym ostatecznym celem jest z kolei dotarcie do położonej daleko od bazy tak zwanej pieczęci i przekucie jej, co pozwala znacznie opóźnić kolejny sztorm i pozwoli ludzkim osadom prosperować. Pomysł jest, jak widzicie, całkiem ambitny. Pytanie, jak z wykonaniem. No całkiem nieźle, chociaż parę większych baboli tutaj się znalazło.
Każdą rozgrywkę zaczynamy od wyboru miejsca budowy osady na mapie. Naszym nadrzędnym celem tutaj jest, tak jak już wspomniałem, przekuwanie tych pieczęci. Natomiast nie oznacza to, że musimy gnać do tych pieczęci po prostu, żeby je od razu przekuć. Możemy się pokręcić po mapie, możemy pozbierać surowce, możemy sobie ulepszyć te swoje budynki. To nam niewątpliwie pomoże w przyszłych rozgrywkach. No i jeżeli wejdziecie na tą mapę, to pierwsze, co wam się rzuci w oczy, to jest fakt, że ona jest w całości generowana losowo. Po każdym tym cyklu, po każdym sztormie wygląda totalnie inaczej i zapewnia to ogromną różnorodność. Każda lokacja tutaj w tej grze może być jednym z wielu typów biomów, a to oznacza nie tylko kompletnie inną szatę graficzną, bo one wyglądają totalnie inaczej, ale przede wszystkim oznacza totalnie inną rozgrywkę. To jest właśnie coś, co Against the Storm robi wprost perfekcyjnie. No taki prosty przykład. Mamy las, tak? Jeżeli zbudujemy osadę w tym lesie, no to jedzenia do wyżywienia naszych mieszkańców znajdziemy tam bardzo, bardzo dużo. Natomiast w tym lesie szybko się okaże, że brakuje nam na przykład narzędzi oraz metalu. One są potrzebne. Z kolei obok, jeżeli założymy osadę w tak zwanym miedzianym lesie, okaże się, że tam nawet nie musimy wydobywać metalu, bo same drzewa zrobione są z miedzi. Jeżeli te drzewa zetniemy, dostaniemy miedź, będziemy mieć full metal, możemy robić tych narzędzi od jasnej cholery, no ale tam z żarciem będzie już naprawdę krucho. Czujecie, tutaj wszystko się zmienia w zależności od tego, w jakim biomie jesteśmy, a to tak naprawdę jest jedynie czubek góry lodowej. Na samych mapach spotkamy też tak zwane polany, gdzie będą różnorakie budynki, będą wydarzenia, będą zagrożenia, a na deser dochodzą efekty specjalne w postaci specjalnych modyfikatorów. Jak widzicie, Against the Storm jest takim rogalem pełną gębą. Tutaj jest mnóstwo różnych możliwości, mnóstwo losowych efektów. One nawet się odnoszą do budynku. Pamiętacie, ja wspominałem, że w bazie można odblokować sobie nowe rodzaje budynków, można je ulepszać, nie? No oczywiście można, ale żeby zbudować większość z nich, to i tak musicie same te budynki wylosować jeszcze w samej rozgrywce. Im większy macie poziom, tym więcej tych budynków macie do wyboru. Oczywiście czasem w trakcie gry trafiacie dokładnie to, co chcecie zrobić, tak? W pierwszym losowaniu trafiacie na przykład browar, a ten browar jest wam potrzebny, tak? Ale no, zdarzały mi się też mapy, gdzie pożądanego budynku, na przykład do wytwarzania zwojów czy do robienia płaszczy, w ogóle nie mogłem wybadać, bo on mi się po prostu w ogóle nie trafiał. Teraz pytanie, czy to jest wada tytułu? No absolutnie nie, to jest niewątpliwie największa zaleta Against the Storm. Zobaczcie, dzięki takim mechanikom niemal każda rozgrywka w tym tytule jest inna. Każda oferuje coś unikalnego. Nie można tutaj po prostu przyjąć jednej taktyki na każdą mapę i jej się trzymać, bo po prostu przegramy.
Against the Storm ma takie mechaniki, że zmusza nas do adaptacji naszej taktyki do warunków mapy. To, że na jednej mapie macie całą górę wina, no i tym winem zaspokajacie sobie potrzeby mieszkańców, nie znaczy, że to samo zadziała na biomie na przykład wulkanicznym, bo tamtego wina możecie w ogóle nie wytworzyć, bo winorośl nie będzie rosnąć. Na deser tutaj dochodzi też fakt, że losują nam się również modyfikatory, one potrafią być wyjątkowo potężne i zaważyć na całej naszej strategii. No a skoro już o potrzebach mieszkańców wspomniałem i o tym winie, one potrafią być wyjątkowo wygórowane, nieraz będziecie musieli robić fikołki intelektualne w tej grze, żeby próbować zaspokoić wszystkie potrzeby mieszkańców, a to w dużej mierze dlatego, że w tym tytule nie gramy tylko ludźmi. Do naszej dyspozycji oddano 5 różnych ras, które mają diametralnie różne potrzeby. Na każdej mapie mamy aż 3 rasy jednocześnie. A dbanie o to, żeby wszystkim jednocześnie żyło się naprawdę fajnie, jest bardzo trudne. Harpiom na przykład zależy na tym, żeby miały się czymś przykryć, więc trzeba dla nich szyć płaszcze. Jaszczurom z kolei te płaszcze są kompletnie obojętne, dla nich trzeba wyprodukować buty. Nawet jedzenie potrafi być inne, bo szaszłykami na przykład mogą zajadać się lisy, natomiast ludzie totalnie te szaszłyki będą mieli w dupie. Żeby temu wszystkiemu sprostać, tym wszystkim wymaganiom, tym wszystkim kombinacjom, twórcy oddali w grze niemal 100 budynków, z czego każdy potrzebuje innej kombinacji zasobów i ma inne bonusy. Do tego dochodzi też możliwość użycia specjalnego paliwa w celu przyspieszenia produkcji czy handlu z innymi osadami, jakie sami zresztą zbudowaliśmy na mapie, co w Against the Storm jest wyjątkowo ważne. No i samo to już brzmi skomplikowanie, no nie? Natomiast jest jeszcze jedna rzecz, jeżeli wy za długo będziecie robić jedną osadę, będziecie za długo siedzieć tyłkiem w jednym miejscu, to ten cykl się po prostu skończy, tak? Skończycie grę z jedną osadą. Także w tym tytule trzeba się ciągle śpieszyć. Wielu osobom ten fakt może się nie podobać, że trzeba się ciągle śpieszyć, że nie można tutaj osiąść na laurach. Natomiast jeżeli lubicie stres, jeżeli lubicie presję, jeżeli lubicie kombinować, to mechaniki w Against the Storm będą dla was strzałem w dziesiątkę. No i to generalnie rzeczywiście działa. Bardzo przyjemnie się kombinuje, bardzo przyjemnie się wynajduje te nowe strategie, zmierza się z przeciwnościami każdej mapy. Na każdą osadę tutaj poświęcamy około 40-50 minut, także nie jest to zbyt krótko, nie jest to zbyt długo. Natomiast jest też kilka zgrzytów, które skutecznie obniżają fun z produkcji Eremite Games. Pierwsza sprawa to jest sam rdzeń tej rozgrywki. Pamiętacie, jak to działa, nie? Tak jak wam mówiłem, zakładacie osady od tego centralnego miasta aż do takiej oddalonej pieczęci na mapie. Nie można od samego początku przeskoczyć do tej pieczęci, musicie te osady zakładać co tam jakąś odległość. No i żeby dotrzeć do pierwszej pieczęci potrzeba gdzieś tak 4 osad, żeby dotrzeć do następnych trzeba od kilku do kilkunastu osad. No i pewnie wiecie już, gdzie tutaj leży problem.
Otóż problem jest taki, że generalnie fajnie się zakłada te osady, ale jak się zaczyna nowy cykl, no to z tyłu głowy ma się taką myśl, że kurde, znowu muszę walić kilka tych osad od samego początku, od tego samego centrum. Każda osada trwa gdzieś tak no 40-50 minut i to się robi po prostu nudne. Gdyby trzeba było za każdym razem robić 2, 3, 4 osady, okej, to by było do przełknięcia. Natomiast jeżeli pójdziemy po te dalsze pieczęci, na przykład pieczęć złotą, pieczęć srebrną, no to już trzeba 5, 6, 7 osad, żeby tam właśnie przekuć tą pieczęć, no i wtedy po prostu odczuwa się monotonię. No fakt, nadal każda osada jest wyzwaniem, tak, samym w sobie. Tak jak mówiłem, dzięki losowości rozgrywki, tutaj bez przerwy otrzymujemy inne modyfikatory, musimy kombinować, no ale tak czy siak ten schemat po prostu się odczuwa. Taki powolny, nudnawy start każdego cyklu jest jednocześnie największą wadą tego tytułu i czymś, co potrafi skutecznie znudzić. Drugi problem to jest natomiast wykonanie techniczne. Tutaj ja od razu mówię, bo pewnie myślicie, że będę narzekał na sterowanie. Absolutnie nie. Sterowanie w tym tytule jest świetnie zrobione, jest perfekcyjnie zaprojektowane. Na padzie gra się po prostu genialnie. Jak inni chcą się uczyć, jak się robi sterowanie na padzie w strategiach, to powinni uczyć się od tej gry. Jest to po prostu świetne. Problem natomiast tutaj jest z bugami, których jest no po prostu bardzo dużo, jak na tytuł, który już powstaje kilka lat. No i to nie są małe błędy. W trakcie mojej rozgrywki, jak właśnie przekuwałem tą pieczęć na końcu cyklu, mapa mi się tak pobugowała, że przegrałem i cały ten cykl musiałem zacząć od nowa. Zbugowało mi się tam dosłownie wszystko. Zbugowała mi się ta tak zwana burza, ona co jakiś czas występuje w grze, obniża zadowolenie mieszkańców. U mnie ta burza trwała w nieskończoność, tak się coś spieprzyło, że musiałem wyjść z gry i do niej wejść, dopiero się to odbugowało. Pobugowały mi się modyfikatory, które miały obowiązywać tylko przez rok, a one obowiązywały cały czas. W końcu mi się tak to wszystko spieprzyło, że tej mapy się nie dało wygrać i to mi się zdarzyło niestety dwa razy. Także nie była to jednostkowa sytuacja. No kurde, twórcy, jak robicie taką grę, gdzie nie można robić dowolnie save'ów, gdzie trzeba bardzo uważać, to musicie też bardzo pilnować, żeby do takich właśnie sytuacji nie dochodziło. Niestety tego nie dopilnowaliście i takie poważne błędy niestety w grze ciągle się zdarzają. Jeżeli wam podczas zabawy coś takiego się odpieprzy, no to też będę wam współczuł. Trzecia sprawa natomiast to jest to, na co cierpi niestety wiele gier, jakie tworzono w systemie Early Access na Steamie, i jest to niespójność elementów gry. Jak zagracie przez pierwsze 8 godzin w tego Against the Storm, to może tego nie zauważycie, natomiast gdzieś tak zagracie 10, 15, 20, no i wtedy zaczyna być widać, które elementy gry tak naprawdę były jej podstawą, które były od samego początku, a które dodano dopiero później w toku rozwoju tej gry w Early Access. Tutaj taki przykład, weźmy tutaj na przykład fabułę, tak? Otóż tak, ta gra ma fabułę, Nie powiedziałem o tej fabule dotychczas niczego, bo jest ona tak płytka i tak rzadka, że w ogóle nie było sensu o niej wspominać. Wiecie dlaczego? Bo tej fabuły w ogóle na początku gry nie było. Dodano ją dopiero później w trakcie rozwoju gry, no a skoro ją dodano później, no to siłą rzeczy nie mogło być to nic przełomowego z dużym wpływem na rozgrywkę, tak? Podobnie jest też na przykład z poziomem trudności. Normalnie w grze mamy 4 poziomy trudności, one są dobrze zbalansowane, są naprawdę spoko. Natomiast jak przejdziecie ten czwarty poziom, to się okaże, że do tego mamy jeszcze 20 tak zwanych poziomów prestiżu. Każdy kolejny z tych poziomów dodaje jakiś tam negatywny modyfikator, no i sam fakt, że jest ich 20, podsuwa wam tu już pewną wskazówkę. Czujecie, te 4 pierwsze poziomy, widać, że one były w grze od początku, a te kolejne 20 prestiżu, czuć po prostu, że one są takim darmowym dodatkiem, które dodano do gry po tym, jak już skończono projektować te podstawy w postaci 4 poziomów. Czuć, że jest to trochę tak na chama dodane, żeby było trudniej, ale niekoniecznie, żeby była z tego zabawa. Zresztą ten ostatni poziom, ten Prestige 20, to powiem wam, jest taka trochę sztuka dla sztuki, tak? Zresztą nawet nie poleca się w internecie grać na nim każdej osady, bo po prostu nie zdążycie zrobić tych pieczęci, bo to za długo by trwało na tym Prestiżu 20. W sumie nie byłby to taki wielki problem, gdyby twórcy od przejścia jednego z wyzwań na tym poziomie Prestige 20 nie uzależnili progresu fabularnego oraz jednego z trofeów, co jest po prostu chamskie. Przez to, że ten element jest w pewnym sensie obowiązkowy, to niestety kładzie się cieniem na zabawie z tego tytułu. No niestety takich elementów, które nie pasują do tego Against the Storm, jest tutaj więcej. Myślę, że wy również dostrzeżecie, gdzie jest sama granica między tym, co ta gra na początku zawierała, a takimi niekoniecznie trzymającymi się kupy dodatkami. No i przez to właśnie jak gracie w późniejszej fazie rozgrywki, widać wyraźnie, gdzie ta gra wydaje się taka poskładana z takich niekoniecznie pasujących do siebie klocków, a to przy tytule mającym taki potencjał, mającym takie fajne mechaniki, jest po prostu przykre i szkoda, że to tak wygląda. Niestety powiem wam, że wiele gier z Early Accessu cierpi na podobny problem, no i to pewnie nie ostatni tytuł na kanale, który za to właśnie otrzyma opieprz. Teraz, czy warto więc kupić Against the Storm w wersji na konsolę? Myślę, że warto, choć trzeba tutaj pamiętać, że jest to gra specyficzna i jest ona przeznaczona dla określonego typu graczy. Jeżeli nie przeszkadza wam ciągła presja czasu, jeżeli nie przeszkadza wam ciągła presja kombinowania, jeżeli taki właśnie rodzaj rozgrywki wam się podoba i chcecie też przymknąć oko na kilka niedoróbek, no to śmiało kupujcie Against the Storm. Jest to fajna gra z bardzo ciekawymi mechanikami, ale jednocześnie ma też parę irytujących baboli, które tą zabawę potrafią popsuć. Ja się w tym tytule bawiłem całkiem dobrze, chociaż przyznam, że nie od razu, a na samym końcu wkradła się już tu troszeczkę monotonia. A wy dajcie znać, czy graliście może w strategię roguelike i czy w ogóle lubicie rogale. Czekam na wasze odpowiedzi i zawsze chętnie z wami podyskutuję.
Dziękuję Wam za obejrzenie tego właśnie materiału i zapraszam Was do obserwowania kanału, bo takie filmy będą się na nim pojawiać regularnie. Bardzo dziękuję również osobom, które zdecydowały się wesprzeć Lupę Godlajka. Dzięki właśnie Waszemu wsparciu udaje się zakupić sprzęt oraz gry, które później trafiają na kanał. Bez Waszego wsparcia wielu filmów nie udałoby się w ogóle stworzyć. Także dzięki Wam bardzo i do zobaczenia niebawem.